Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. E, W dzisiejszym <laughs> odcinku zagramy sobie tego Magic Staffa. Ostatnio chciałem zrobić go, e, bo wydaje się silniejszy niż ten Creedwood Staff według mnie, chociaż ciężko to jakoś tam określić, ale wydaje mi się właśnie, że, że jest lepszy. No i zapomniałem, że ten Acorn połączony z Magic Staffem daje właśnie Creedwood Staffa. No i wydarzyło się, co się wydarzyło. Zapraszam zobaczyć ostatni odcinek, jeżeli was to y, interesuje. Uuu, piękna sprawa, blueberry na start. Tak o? Przecież to niesamowite rzeczy są. Tutaj jeszcze za dwójeczkę. I pięknie od razu torczyk. Plus jeszcze Wooden Sword. Tylko że my nie mamy bruma. Brum by tu siadł idealnie. Ajajaj. Szkoda tego brumika, no nic. Poszukamy go jeszcze. Mam nadzieję, że nie... O! No i klasyk się tutaj wydarzy. Kolega ma dwa bronie, a ja mam jeden. <laughs> I przegram. Chociaż ja mam banana potężnego. Banan! A! <laughs> Wow, udało się. Ciekawe, ile razy krytnął, w sensie uderzył więcej yy, z tym kolarem. Zobaczymy. Znaczy nie zobaczymy go, bo już skipnąłem. Ale tak to właśnie wygląda. Mamy fajny, fajny start, dwa wellstone'y, torcza. Jeszcze potrzebujemy idealnie brumik. Brumik wchodzi pięknie tutaj. Okej. Wellstone'y mamy, Lump of Coal mamy, Bruma już mamy, Leatherbaga mogę zarezerwować. Yy, póki co mogę zrobić tak, wydaje mi się, że to jest na pewno mocniejsze te dwa regeneracji. No i co? W tym momencie jak najszybciej szukamy potki na regenerację, ale krycior shot. Uuu. Potężny krycik. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, komentowania i łapkowania w górę, jeżeli wam się filmik podoba i gdzieś tam yy, yy, sprawiam wam przyjemność i yy, relaks oglądając te odci- te odcinki. Bardzo byłbym wdzięczny. A my wracamy oczywiście tutaj do naszego potężnego gameplayu. Ech, kurczę, kolejny Healing Herbs za, za, za dwójkę. Oj, Blueberry za dwójkę, to też weźmiemy. Nie wiem, czy banana jeszcze nie wziąć jeszcze jednego. Chociaż nie, nie będę brał. Too much, I guess. Okej, tu kolega ma tylko i wyłącznie Wooden Sworda, więc w teorii powinno to wyjść, yy, wyjść korzystnie dla nas oczywiście, że ma ten healing potężny za, z, z tego, z Guberta za dziewięć, ale wystarczyło to, bardzo fajnie. Start jest, powiem wam, świetny. No dawno nie było tak dobrego startu, to muszę przyznać. Tak samo buty za trójkę, weźmy je, one są, one są za trójeczkę, kurczę, fajne. Kolejny, kolejny ten, kolejny tutaj e, leatherbag weźmiemy, no i to chyba byłoby na tyle póki co. Tylko martwi mnie to, że nie widzę żadnych potek na healing, a przydałyby nam się te potki na healing. U, tutaj kolega ma Corrupt krystalem patelnię, więc wypadałoby szybko go zabić, zanim, yy, okej, zanim spadnie nam do trzydziestu procent? Do trzydziestu procent dokładnie, więc udało się fajnie.
Fajnie to właśnie tutaj wychodzi nam. Wow, kolejne healing herbsy. Nie wiem, no wezmę, no. <laughs> W sensie, jak aż tyle dają, to kurde, no. Jeszcze to jest na promocji wszystko. Chyba warto, prawda? Jest Piggy Bank. Na Piggy Banku też można byłoby się zastanowić. Okej, mamy tutaj jakieś, jakiekolwiek przyspieszenie, więc yy, dosyć, dosyć przyjemnie. No, gdzieś to tak zrobię. Nie wiem, dorzucę tutaj te healing herbsy. Fajnie tak, albo nie, o. Tutaj dorzucę. Potężna ilość healing herbsów. Yy, banan za trójkę. Nie. Rolka. Jest health potion. Super. Super, super. Stamina saka też weźmiemy, czemu nie? Ja, ja się napiję, yy, bo to jest jeszcze dzień, w którym wróciłem właśnie z piłki. Jeżeli ktoś nie słyszał tej historii, yy, to mogę wam po skró- w skrócie powiedzieć, że... A tu widzę, że wszyscy grają na tego Magic Staffa teraz. Nie wiem, co się tak wydarzyła meta, ale muszę wam powiedzieć, że yy, no, że byłem na piłce, nowy sezon teraz ze znajomymi miałem. Rozpoczęcie sezonu i kurczę, kondycji nie ma, dlatego yy, głos trochę nie ten. Jeżeli, jeżeli słyszycie, no to przepraszam was za to. Yy, ale tak to właśnie wygląda. Położymy sobie to mana potkę i później wrzucimy na torczyka, będzie pięknie. No i tak to właśnie wygląda. Dlatego sobie piję, yy, polecam w ogóle z Bakomy Man, proteinowy yy, jogurt proteinowy. dwadzieścia trzy gramy białka, B C A C, B C A C, B C A A ma, więc fajnie. No i zero cukru dodanego, to też jest jakby na plus. A smaczny bardzo, polecam wszystkim. Gdzieś tam do regeneracji albo podczas treningu. Tutaj widzę, że close jest, ale udało się, krycik siadł. Potężny. O Jezu, jeszcze mana orb. Jaki ten... Jakie to podejście jest świetne. Panowie. To jest przerażająco świetne. Można by rzec, że to podejście jest niesamowite. Mm, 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 mm. Dobra, dobra. Możemy dorzucić to tutaj. Niech nam to... Dobra, sekundę, teraz patrzę. To się łączy z tym, Torch z brumem się łączy, glovesy przyspieszają. Jakaś rolka. Funny pack. A, wezmę, czemu nie. W sensie zarezerwuję oczywiście, bo nie mamy pieniążków. Dobra, i sprawdźmy. W ogóle jest potencjał na wygranie yy, bez śmierci. Ale tak jak mówię, no zobaczymy oczywiście, bo tutaj póki co jest bliżej porażki niż yy, jednak tej wygranej.
dwadzieścia many. No niestety, ale wykrakałem. Miało być tak pięknie, ale nie było. No nic, Lifebinder oczywiście pod yy, manę. Dobra, i teraz tak, z powrotem robimy. Eee, wszystko wyrzucamy. Pyk, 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 pyk. To też sobie wyrzućmy. Bum, bum. Pokaż mi ten. O Jezu, już nawet nie widzę. Dobra, jest to tutaj. Teraz tak, tu mamy... Tu jest najwięcej. Ale nie wiem, czy ten Magic Staff działa z tym. Nie działa, okej. Zróbmy to oczywiście tak. Nawet tak. No widzisz, to fajnie tutaj się łączy. Dobra, tak to zróbmy, żeby ten Magic Torch uderzał częściej. Ale czy my chcemy, żeby on uderzał częściej de facto? Przecież to i to zadaje więcej obrażeń, tylko żebyśmy się z many nie wywalili. Chyba będę musiał dokupić tego. Yy, dokupić... Dokupić bananka kolejnego. Dobra, jest ten lifik. Czekaj, tutaj mamy trzy, tu mamy trzy, cztery. Uuu, mamy trzy tylko. To tak zróbmy, tak mi się wydaje, że tak jest lepiej nawet. Oczywiście możemy jeszcze tutaj dorzucić rzeczy. Dobra, i teraz tak. Skupmy się, żeby to było dobrze. Dobrze zrobione. Pyk. Jakiegoś lifa tu dorzućmy. Banan tutaj wjeżdża perfekcyjnie. Dobra. Tu może wjechać nam yy, ten leaf. Okej. Dobra, dobra, dobra. Oczywiście tak. Tu kolejny leaf. I mi się wydaje, że my mamy na tyle dużo w ogóle tego, że jakby nie będzie problemu z zaspokojeniem tego wszystkiego, prawda? Prawda. Jest okej, dobra. Yy, okej, ja tu widzę już pewną opcję. Czyli taką mianowicie. Tylko ja tu nie widzę teraz za bardzo, jak włożyć yy, tego Waystone'a. Ja go mogę w sumie sprzedać. On aż tyle nie będzie teraz jakby wart. Dobra, sprzedajmy to. Eee, możemy to też tak obrócić, dorzucić tu tą trójkę. Dobra, dobra, już sekundkę. Już to, już to nam, coraz lepiej nam to wychodzi. Muszę wam przyznać. Okej, i poszukajmy jeszcze czegoś tutaj, na przykład jakiegoś karotka byłaby spoko, tak mi się wydaje. Box of Riches też by było fajnie. Uuu. Tylko pytanie, czy, czy nam jest to potrzebne de facto w tym buildzie. Chyba nie za bardzo. Mm, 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 mm.
A tylko ten banan się tutaj marnuje troszkę. Chociaż nie, nie no, bo on będzie przyspieszał, to, to musi być tak. O, i co, będziemy... Dobra, zostawię ten, ten jedną sekundę tego Box of Riches. K- Karda wezmę właśnie pod to, żeby poszukać mana orbów. A póki co tak to zostawmy. Dobra, no i lecimy z kolejnym przeciwnikiem. Tutaj kolega będzie grał na Hungry Blade'a. siedemnaście regeneracji mamy w ogóle. Ciekawostka. Pięknie krytuje ten Magic Staff. Hm, elegancko. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze to siedzi. Nie ma co narzekać, panowie. I panie oczywiście, jeżeli ktoś tutaj yy, z pani ogląda. Możemy dorzucić kolejnego Magic Staffa. A, wydaje mi się, że możemy zrobić tak. Chociaż kurczę, nie, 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 tak nie możemy zrobić. Mm, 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 mm. Możemy zrobić za to tak. Dobra. Regeneracja. To nie jest głupie de facto. Za dwójkę? Spoko. O! Szafirek. Do Magic Torcha, żeby nam dawał manę. Piękna sprawa. Dobra, no i to by było póki co tyle. Zobaczymy, jak to się nam będzie tutaj sprawdzało. Nasz piękny buildzik. No. O, krycik za czterdzieści cztery siadł. Oj! Ła! <laughs> Za sześćdziesiąt. Ale to siadło. Ile w ogóle to ma? dwadzieścia dwa procent szans na kryta. Ewidentnie musimy poszukać tego kolara. Się kolar chyba nazywa, prawda? Dobra, to dorzućmy. Eee, hmm. Możemy zrobić de facto coś takiego. Ale szukamy kolara. Uuu, mana orbik. Yes, please. Please, please, please. Mana orb, please. Mm. Byśmy chcieli coś takiego chyba. Zróbmy tak. Mm, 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 mm. Tem, tem. Dobra, dobra, dobra. Sekundę, bo ja tutaj tworzę. Tworzę rzeczy. To tam whatever de facto. Pym, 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 pym. Kurde, nie ma miejsca nigdy. Hmm.
Param, pam, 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 pam. Czekaj, no jest miejsce przecież. Mogę zrobić tak. No. No dobra, no stracę trochę, no ale to tak tyle stracę, co nic. To sobie możemy połączyć. To dorzućmy jakaś rolka. U, heart container. Ja bym chyba to wziął, bo od razu nam się odpali, prawda? Mamy tyle tej regeneracji, że chyba warto. Oj, ale tutaj, tutaj będzie wyzwanie. Solidny buildzik z przeciwnika. To pytanie, czy nasz Magic Staff... O Jezu, jaki... Uuu. Ojoj. Oj, oj. Ale że takie dwa kryty pod rząd na dwudziestu dwóch procent szans? Panowie. Panowie, panowie. Niesamowite rzeczy to są. Eee, zróbmy to... Teraz gdzie to włożyć, żeby tutaj super było przyjemnie wszystko. No nic, no, zróbmy to tak. Zarezerwujmy sobie ten heart container. Mogę zrobić sportową rolkę. Dobra, de facto coś tu jeszcze mamy. Pam, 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 pam. I tu dorzucimy to, tego hercika później. Będzie subcio. Dobra, ale jak już teraz mam miejsce, mogę zrobić tak, o. No i rewelacja. Fajnie to wygląda. Mm, ty, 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 ty. No Wellstone, nie wiem czy on... Uuu, szafirek za czwóreczkę. Dobra, połączmy to. To sobie zarezerwujemy, połączmy, buty już mamy, żeby mieć jeszcze więcej możliwości właśnie na, na manę. Dobra, i sprawdźmy, jak to będzie tutaj nam pykać. Okej. Zwolnijmy, żeby zobaczyć, jak hitnie. No to, to póki co to my nakładamy colda. Dobra, ale on ma, on ma dużo, dużą ilość kryta, więc może być też... Ty. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Nie było tematu. Szczerze mówiąc, nie było tematu. Bum. Elegancko. Yy, ale czekaj, czekaj, czy ja tego nie mogę jakoś lepiej zrobić? Bo ja tu widzę fajną opcję. Na przykład tutaj dać, o. No i elegancko. I w czym problem? Mm, mm. O, fanfara. Biorę tą fanfarę, no bo ona jest... Jest możliwość, że ona mi da po prostu ten. Yy, da mi trzymany dodatkowo. Więc ta fanfara jest świetna. Tutaj ją będziemy chcieli włożyć. Uła, ale to będzie pięknie leżało sobie. Dobra, to to sobie połączmy. Ja bym chyba szczerze wolał zrobić coś takiego, żeby dorzucić to tutaj. Albo nawet coś takiego. Czekaj, bo ja wtedy stracę ile? Dwa jeszcze kolejne. Dobra, zróbmy to tak, póki co.
To sobie zarezerwujmy. Oj, mogłem wziąć, kurczę, kolejną ten, glovesy. Ale dobra, no nie jest źle. Te kryty fajnie siadają. Many widzę nam wystarcza, bo ile on to bierze? Trzy many. E, to, no i dobra, tutaj już trochę brakuje many, chociaż ten szafir też dużo, dużo na pewno nakłada. Ale kryt za osiemdziesiąt sześć siadł. Ulala. Chociażby będzie close? Nie będzie close. Pięknie. Elegancko tak zwanie, elegancko. Dobra, oczywiście. Ja tu... I teraz pytanie. Fanfara, gdzie by tu siadła? No tu najbardziej by siadła. Dorzućmy tą fanfarkę. Jak najbardziej, czemu nie? Pyk, pyk. Dobra. I teraz tak. Jest mana orbik kolejny. Okej. Okidoki. Mm. Teraz pytanie. Tu jako tako ten mana orb siedzi. Nie jest on jakoś świetny. Mm, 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 mm. Tutaj bym mógł spróbować, tylko on nam no to niewiele da. Ale czy ja potrzebuję aż tak tych te szafirki gdzieś tam ulepszać? Chyba no nie bardzo, no nie? Szafir. Szafir, bo tu mamy jeszcze jeden szafirek. Chodzi o nam ten top, tego topaza byśmy poszukali. To czekaj, zróbmy tak. O! Jezu. Yes, please. To na też będzie świetny. Dobra, i to wyrzucam. I lecimy. Lecimy, nie śpimy. Liczymy na to, że dostaniemy perfect topaza jakiegoś. W sensie dostać dostaniemy, ale żeby nam starczyło golda, bo ja nie... O Jezu, jaki kryt dwa. A on widzę, że krytuje często, ale mało. Czekaj, co on tu ma? Mana Orbik, Acorn, on gra pod tego Driftwood Staffa. Wypił potę, siedem many. Zobaczymy, kto tu będzie lepszy. No, muszę wam powiedzieć, że chyba blisko będzie. No, ale jednak oczywiście, że potężny Magic Staff, który ma trzydzieści trzy, trzy, uu, trzydzieści pięć. Jego trzeba jak najszybciej przyspieszyć tym topazem właśnie. Give it to me. Oh yeah. Ale ten topaz będzie pięknie pracował na tym, tym Magic Staffie. O Jezus, ja już nie pamiętam, ile on tam miał? No nie przypomnę sobie. Yy, ty, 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 ty. No nie przypomnę sobie. Ile on tam miał? Nie wiem. Ale teraz ma jeden dwadzieścia jeden. No i bije o wiele częściej. Chociaż, o Jezus. Tu nas kolega, powiem wam, że... Czekaj, czemu on tak często bije?
Dziwne to w sumie. trzysta dziewięćdziesiąt. Pokaż, pokaż, pokaż obrażenia. sto osiemdziesiąt. Czemu crit wood staff? A, bo to jeszcze crit. Okej, dobra, rozumiem. I on sobie krytował, sto procent miał kryta. Okej. Dobra, no to jest zrozumiałe w tym wypadku. <clears throat> Weźmy te wampiriki. Dorzućmy oczywiście tutaj. A i teraz pytanie. Czekaj, czekaj, bo ja mam? Pyk. Szóstkę to sprzedam, mam trzy. Sprzedajmy to. I dorzućmy tego Critwood. I blokuję oczywiście tego Magic Staffa, żeby nikt mi tutaj nic nie zrobił z nim. No. Cup of Resilience sobie dorzucę jak najbardziej. To będzie nam sprzyjało. Sobie ulepszymy, będziemy mieć pięć wampirizmu, jeżeli dobrze pamiętam. No i to nam da jakąś tam większą możliwość właśnie dodatkowo healingu. No, panowie, bo coś to nie wygląda. Kurde, jak on trafia tym tym, stunuje niemiłosiernie. Ajajaj, wow. No nic. Troszkę postunował, muszę przyznać. Okej. Tak, no pięć. On będzie bił co sekundę. Corrupted Crystal chyba niekoniecznie. Mm, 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 mm. No dobra, to nie jest głupie. Możemy dokupić. Wezmę ten Cup of Resilience. Bo on się, on, on będzie, on będzie, <clears throat> on w early game będzie dawał nam dużo. O Jezu, tutaj widzę, że potężny poison będzie nakładany, a my nie, nie mamy za bardzo jak ściągać tego poisona. Trzeba go szybko zabić. Dawaj, dawaj. Dobrze, siedemdziesiąt sześć kryt, osiemdziesiąt cztery, pięknie. Super, jeszcze dwie rundy pozostały, tak jak tutaj widzę. Więc możemy zrobić lampę. Lampa wydaje się dosyć spoko. O, jest kolejny acorn, to sobie od razu też y, zarezerwuję. No i co, i tyle, no. Nie, nie ma co, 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 co tutaj przedłużać de facto. Lampiczka będzie nam jeszcze produkować więcej fajnych y, statystyk. Więc na pewno na plus. Oj, oj, ale kryty. Pięknie. Kurde, jak to siada. Aha, właśnie. Póki jeszcze mam możliwość. Sobie sprawdzę. pięćdziesiąt procent szans na kryta. No to to już jest dużo. Jakbym miał więcej tych Lucky Clover, to bym mógł krytować praktycznie cały czas. Randomly gain more, gain and remove opponent from stamina. No spoko. To, te kryty, kurde. czterdzieści dwa poisona. Jak tu coś nie krytnie. dziewięćdziesiąt dwa, oj. Krytło, super. Ale w sumie mogę wam teraz z czystym sumieniem polecić ten build. Jak najbardziej. To jest giga dobry. Trzeba przyznać. Yy, sekunda. Czekaj, ja mam tu za piątkę, bo ja tu widzę opcję.
Bum. No dobra. Bo ja nie wiem, czy ta opcja na mnie gdzieś nie przeszkodzi, bo nie wiem, jak ze staminą będzie. Zobaczymy, jak ta stamina tutaj będzie pracować. O, i teraz sprawdźmy. siedemdziesiąt pięć procent kryta, no o wiele więcej. Jeszcze jeden by się przydał i byłaby setunia. No i dobrze to krytuje, prawda? Chociaż tu będzie blisko. Oj, Jezus, jak on się healuje. Za stówkę sto sześć zakryta, wow. No nic, muszę wam przyznać. Yy... Ale animacja. Śmieszne, że jak się to chowa, to dalej jest. Jest diamond, potężny, wbity. Piękna sprawa. Muszę wam przyznać, że siedemset dwadzieścia Magic Staff zadał. Jezus Maria, grajcie ten build. On jest prosty do zrobienia, jakiś świetny. Nie wiem, co jeszcze tutaj dopracować, bo to jest fajne, te, tylko pewnie zamiast tych Healing Herbsów te Lucky Clovery byłyby lepsze, żeby mieć sto procent kryta z Magic Staffa. I z tego Magic Torcha oczywiście. Bo tak jak widzicie, nie potrzebujemy dużo, dużo gdzieś tam, yy, regeneracji staminy, bo to fajnie nam pracuje. No dokładnie. I to jest, kurczę, prosty build, bo tak, szukacie blueberry na starcie, blueberry, robicie torcha, szybka potka, Magic Staffa, no i później najważniejsze znaleźć tego mana orba do Bruma. No i już reszta to wiadomo, dokupujecie pod y, Leafa wszystko. Dobra, to by było na tyle. Bardzo polecam ten build, yy, świetny jest. Yy, Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, jakąś, subskry-, jakąś, jakąś subskrypcję piękną, jeżeli wam się podobał ten odcinek i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej hej!